Hej, mam na imię Ola, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy nową serię, czyli po prostu moje normalne wegańskie jedzenie, bez żadnego ograniczenia budżetowego. Pojawiła się prośba, abym zrobiła właśnie taki filmik, co jem w ciągu tygodnia, ale nie na tygodniu za x złotych, a tylko po prostu tak, normalnie. Postanowiłam, że zrobię taki filmik, gdzie pokażę Wam różne posiłki z danego tygodnia. Nie jest to wszystko, co jem, także nie będę tutaj <laughs> pokazywać, nie wiem, każdej marchewki, którą przegryzłam, czy każdej kostki czekolady. To moim zdaniem nie ma żadnego sensu, celu. A więc pokażę Wam różne posiłki, które gotuję w tym tygodniu, a w zasadzie w ciągu najbliższych kilku dni. No i też ostatnio właśnie bardzo dziwnie się odżywiałam, bo albo byłam w podróży, albo byłam pomiędzy podróżami, co wpłynęło negatywnie <laughs> na moje samopoczucie. Wiadomo, w podróży nie mam dostępu do mojej kuchni, do moich produktów, jem to, co jest, jem to, co mogę, jem te produkty, które są dostępne. Pomiędzy podróżami również odżywiam się dziwnie, <laughs> bo na przykład, nie wiem, będąc w domu na 3-4 dni, nie chcę iść do marketu i robić jakichś dużych zakupów, po prostu gotuję z tego, co mam, dokupuję jakieś pojedyncze produkty, no i to też nie jest taki styl żywienia, który preferuję. Także przez najbliższe niecałe 2 tygodnie będę w Warszawie, a więc mam nadzieję, że w tym czasie będę mogła ugotować trochę fajnych wegańskich potraw. Mam nadzieję, że się Wam spodobają. I tyle, zapraszam do oglądania. Ja właśnie zbieram się do sklepu na zakupy. Zakupy też Wam pokażę, bo była prośba, żeby zrobić haul zakupowy, no to będzie haul spożywczy, bo właśnie idę na zakupy. Chciałam iść wcześniej, ale czekałam na kuriera. Kurier nadal nie dotarł, więc chyba już dzisiaj nie dotrze. Także nie ma co dalej czekać. Idę. Tak wyglądają moje dzisiejsze zakupy. Najpierw poszłam do takiego sklepu z produktami bliskowschodnimi, żeby kupić najlepsze tahini i generalnie jeżeli macie możliwość kupienia tahini w tego typu sklepie, to bardzo Wam polecam, ponieważ te sklepowe, te marketowe w ogóle się nie umywają do tych takich autentycznych. To jest w ogóle takie bardzo płynne i o wiele smaczniejsze, więc warto znaleźć, warto poszukać. No i cała reszta jest z Biedronki. A tak w zasadzie wyglądają często moje takie tygodniowe zakupy. Są to głównie świeże owoce, warzywa, ponieważ takie suche rzeczy i strączki mam w dużych ilościach, ponieważ kupuję je rzadziej w większych opakowaniach, a także zazwyczaj nie uzupełniam ich co tydzień. Miks sałat, akurat taki z sałatą lodową, ale zazwyczaj lubię mieć po prostu jakiekolwiek liście, jakikolwiek rodzaj sałaty.
Kupiłam tym razem wyjątkowo taki groszek cukrowy, bo akurat chcę go użyć część do zupy, którą będę dzisiaj robiła. Mam też kostkę tofu, to jest produkt, który bardzo często kupuję. 3 duże cebule, 2 banany i kilka mandarynek. I to jest wszystko, jeśli chodzi o owoce na ten tydzień, także na pewno jeszcze owoce w tym tygodniu dokupię. Mam tutaj również brokuły, kawałek kapusty, bakłażana, cukinię, ogórka, awokado. Będę robiła również rosół, dlatego kupiłam kilka marchewek, pietruszkę i kawałek selera. Glony nori, które mi się akurat skończyły. Jakiś taki chleb wieloziarnisty, cytrynę, wegański skyr. Tutaj są rzeczy, które kupiłam, dlatego że akurat były na promce. Będę potrzebowała dzisiaj jednej puszki mleczka kokosowego, ale kupiłam dwie, bo przy zakupie dwóch był rabat 4 zł, więc czemu nie, ja i tak to mleczko kokosowe zużyję. I również mleko roślinne Alpro było na promce. Przy zakupie dwóch jedno było za złotówkę. Także akurat jeśli chodzi o ten produkt, to jest dosyć spora oszczędność, ponieważ te mleka kosztują normalnie ponad 10 zł. I tak wygląda paragon. Wydałam niecałe 100 zł, plus byłam jeszcze w tym sklepie z produktami bliskowschodnimi i to tahini kosztowało 16 zł. To nie jest wszystko, co będę jadła w tym tygodniu, ponieważ oczywiście mam dużo różnych rzeczy w szafkach i też trochę w lodówce. Będę musiała na pewno dokupić owoce, a te cztery rzeczy tutaj, te mleka Alpro i mleczka kokosowe, na pewno starczą mi dłużej niż na ten tydzień, ponieważ ja tego w takich ilościach nie jem. W tym tygodniu postanowiłam zrobić taki wegański rosół, wywar warzywny. I tutaj właśnie użyłam do tego takich resztek warzyw, które zbierałam i mroziłam. Także w końcu ich się nazbierało tyle, że mogłam zrobić z tego wywar. No i do tego jeszcze dodałam świeżą włoszczyznę i cebulę oraz czosnek. Na początku podsmażam cebulę na oliwie, aż będzie lekko brązowa. Następnie dodaję całą resztę warzyw, wodę i wody daję tylko tyle, aby przykryła wszystkie warzywa. Do tego również ziele angielskie i liść laurowy oraz kilka grzybków shiitake, one nadają takiej głębi smaku. Tutaj są warzywa, które nie zmieściły mi się do rosołu, więc zużyję je do czegoś innego w tym tygodniu. Zrobiłam również hummus, ale już nie pokazywałam dokładnie jak, ponieważ kiedyś wcześniej nagrałam przepis i tutaj znajdziecie go w prawym górnym rogu. Będzie link. I jako że zrobiłam hummus, był świeży, pyszny, jeszcze ciepły, to postanowiłam, że na kolację zrobię sobie kanapki z hummusem i warzywami. Do tego również sezam, pieprz. Proste, pyszne. Hummus był przepyszny, chciałam go zjeść jeszcze więcej, dlatego zrobiłam sobie jeszcze taki talerz z marchewkami i ogórkiem. I tyle właśnie rosołu mi wyszło po odlaniu warzyw. Obrane warzywa w całości wyłowiłam i zostawiłam na później, coś jeszcze z nich zrobimy. Również grzyby wykorzystam przy innym daniu.
Tego dnia wieczorem planowałam zrobić taką zupę curry, ale coś poszło nie tak. Co? Nie wiem. W każdym razie niestety <laughs> musiałam to wszystko wylać. Całe szczęście nie dodałam jeszcze od razu warzyw, więc warzywa mogłam zużyć do czegoś innego. Niestety zupę musiałam wylać i postanowiłam zostawić jednak te klipy i o tym powiedzieć, ponieważ tak, w mojej kuchni też czasami coś nie wychodzi i jest to po prostu część tego procesu wymyślania, tworzenia nowych przepisów, nie gotowania z jakichś już gotowych przepisów, tylko wymyślania swoich własnych. No i czasami coś nie wyjdzie i trzeba to wylać. W każdym razie zrobiłam później zupę miso, po prostu woda, pasta miso, sos sojowy, warzywa, tofu, glony. Tutaj zużyłam również tę shiitake z rosołu. I to wszystko zjadłam z makaronem ryżowym, ale niestety już tego Wam nie pokazałam, ponieważ mój aparat się rozładował. <laughs> Więc niestety musicie zadowolić się tym ostatnim klipem. Dzień zaczęłam od kawy na mleku owsianym i to jest właśnie to mleko owsiane Barista, które się fajnie spienia. Ja nie piję za często kawy, ponieważ kawa bardzo mocno na mnie działa, jestem bardzo wrażliwa na różne stymulanty, ale po prostu bardzo lubię ten smak. Na śniadanie nic kreatywnego, po prostu kanapki z humusem, który robiłam dnia poprzedniego, do tego warzywka. Zrobiłam jeszcze sobie taką sałatkę, żeby zjeść jeszcze więcej warzyw i dodałam właśnie do niej miks sałat, pomidora, oliwki, ocet balsamiczny i oliwę. Jakiś czas temu kupiłam taką karafkę i bardzo lubię parzyć sobie w niej różne takie napary ziołowe i tutaj akurat miałam kwiat bzu, miętę i cytrynę i było to naprawdę pyszne. Polecam Wam to połączenie. Na obiad chciałam zużyć warzywa z rosołu z poprzedniego dnia, ale jako że już włączałam piekarnik, to chciałam, żeby coś również się w nim robiło i dlatego postanowiłam upiec bakłażana, który zostanie wykorzystany później w tym tygodniu. I tutaj przekroiłam tego bakłażana na pół, ale zazwyczaj tego nie robię, po prostu piekę w całości, wtedy jest moim zdaniem najsmaczniejszy, taki bardzo miękki i soczysty. Tutaj niestety wyszedł trochę suchy, no ale trudno. A jeśli chodzi o warzywa, to po prostu pokroiłam je na mniejsze kawałki, dodałam oliwę, przyprawy, no i upiekłam, aż uznałam, że są ok.
W międzyczasie, kiedy warzywa się piekły, postanowiłam również przygotować po prostu moją czerwoną kapustę, którą będę używać w trakcie całego tego tygodnia. No i też postanowiłam zrobić zupę, bardzo prostą grochówkę. Tutaj mam po prostu cebulę, czosnek, do tego warzywa, które zostały mi z rosołu, plus jeszcze jedna marchewka, bo marchewki miałam trochę za mało. I jak zawsze zaczynam od podsmażenia cebuli na oliwie, a następnie tutaj resztę składników mieszam, zalewam wodą, przyprawy, no i tak dalej. Nic nowego. <laughs> Grochu chyba dałam tutaj tak ze dwie szklanki, o ile dobrze pamiętam. No i z takich nowych rzeczy to zazwyczaj robię takie zupy albo na takiej dobrej jakości zdrowej kostce rosołowej, ale jak już akurat miałam mój rosół, to dodałam tutaj ten mój właśnie rosół, wywar warzywny, pół na pół z wodą, ponieważ on jest taki bardzo intensywny i uznałam, że tak będzie ok i wyszło naprawdę smacznie. Z moich pieczonych warzyw z rosołu postanowiłam zrobić takiego bowla, do którego dodałam mieszankę sałat, czerwoną kapustę, również tofu, ogórki konserwowe, trochę mojego groszku cukrowego, który uwielbiam. No i oczywiście te warzywa. Wszystko polałam tahini i to było naprawdę super. Do tego jeszcze zielona cebulka. Pyszne, bardzo proste, bardzo smaczne. A kiedy bakłażan nie był już gorący, obrałam go ze skórki, a w zasadzie tak wydrążyłam. Nie wiem, czy to pasuje tutaj to słowo. W każdym razie widzicie na ekranie, co robię. Po prostu musimy się pozbyć skórki. I tak, i właśnie takiego bakłażana przechowuję w takiej miseczce. Oczywiście lepiej jest to trzymać w jakimś szczelnym pojemniku, ale akurat nie miałam żadnego wolnego. No i tyle. I wykorzystamy to później w tym tygodniu. I wracamy jeszcze do grochówki. Ja lubię, kiedy zupy są takie bardzo gęste, więc lubię sobie grochówki część zblendować i później tą zblendowaną część dodać do reszty. I wtedy ta zupa jest taka bardzo gęsta i kremowa. Dodaję tutaj jeszcze majeranek, czosnek w proszku, pieprz i sól. Później skoczyłam jeszcze na takie szybkie zakupy do pobliskiego sklepu, bo miałam ochotę na chipsy. I tak jak powiedziałam, nie będę Wam tutaj pokazywała w tej serii wszystkiego, co jem, ale jako że zazwyczaj w moich filmikach nie widać takich przekąsek, bo zazwyczaj mam bardzo <laughs> mały budżet, to chciałam Wam pokazać, że tak, też mi się zdarza jeść takie rzeczy. I jeżeli to nie jest zbyt często, to nie ma w tym nic złego, więc tak, chciałam pokazać.
No i tutaj sobie właśnie zjadłam te chipsy, dodałam też trochę talarków, które w ogóle bardzo lubię jeść z hummusem. I do tego jeszcze sok pomidorowy, ostatnio bardzo lubię sok pomidorowy. No i jako, że zjadłam chipsy wieczorem, to na kolację nie miałam ochoty na nic wielkiego, dlatego zjadłam po prostu hummus z warzywami i krakersami. I było pyszne i takie bardzo świeże. Tego dnia rano zobaczyłam TikToka o tym, że takie mieszanki sałat, które są już umyte, i tak powinno się myć, bo mogą być nadal pełne zarazków i były jakieś przypadki ludzi, którzy trafiali do szpitala, bo zjedli nieumytą, umytą sałatę. Więc postanowiłam umyć moją. <laughs> A na śniadanie odgrzałam sobie zupę miso sprzed 2 dni, która mi została. Tak, wtedy mi się wyładował aparat, ale teraz możecie zobaczyć, jak wyglądała, kiedy była gotowa. I zupa to jest chyba coś, czego raczej w Polsce nie jemy na śniadanie, ale ja kocham zupy, jestem totalną soup girl. A tak, i lubię jeść zupę na śniadanie. A na obiad odgrzałam sobie porcję grochówki i chciałam jeszcze mieć jakieś takie świeże warzywa, więc zrobiłam sobie taką, nie wiem, pseudo sałatkę, miskę warzyw, po prostu z czerwonej kapusty, ogórków i natki pietruszki. Dałam oczywiście oliwę, sól, no i tyle. Później miałam ochotę na coś słodkiego, więc zrobiłam sobie taką gorącą czekoladę do picia z takiej czekolady, którą kupiłam w Peru. No i tyle, bardzo pyszne. Później jeszcze zjadłam sobie deserek Alpro, bo miałam ochotę na coś słodkiego nadal, <laughs> więc jeszcze wleciało to. A na kolację zrobiłam sobie znowu taką miskę warzyw. Chciałam spróbować czegoś nowego, więc po prostu podsmażyłam czerwoną kapustę na oliwie, dodałam do tego dosyć sporo sosu sojowego i na koniec jeszcze zieloną cebulkę. I to było naprawdę zaskakująco dobre. Bardzo Wam polecam to połączenie, właśnie podsmażona czerwona kapusta z sosem sojowym, super. I zjadłam tą kapustę jako właśnie taki dodatek do ziemniaków i brokułów, do tego również tofu wędzone, trochę humusu i ogórki z octu. Posypałam jeszcze wszystko sezamem, zieloną cebulką, było pyszne. A później zjadłam drugą porcję, bo nie chciałam, żeby zostały mi jakieś resztki, a stwierdziłam, że w sumie jeszcze bym coś zjadła. Więc tak, tutaj była cała reszta moich warzyw. A wieczorem miałam jeszcze ochotę na jakąś słoną przekąskę, więc zrobiłam sobie popcorn.
I uwaga, proszę Państwa, gwiazda każdego odcinka tygodnia za x złotych, czyli pankejki owsiano-bananowe, tym razem w takiej odsłonie czekoladowej. No i coś się stało z moją patelnią, że nie chciała tego normalnie smażyć, wyszły jakieś takie, nie wiem nawet jak to ująć w słowa, po prostu nie wyszło. Ale i tak było ok, i tak to zjadłam, było smaczne, na smak nie miało to wpływu. No i podałam je sobie z czekoladą, malinami na ciepło. Również dałam tutaj banana, tahini, sezam i kruszone ziarno kakaowca, które również przywiozłam z Peru. A herbatką dnia była mięta z lipą. Teraz czas na gwiazdę tego odcinka, czyli przepis, który wymyśliłam, który najbardziej mi smakował w tym tygodniu. I to właśnie był taki makaron soba z warzywami i tofu. Zaczęłam od podsmażenia cebuli z czosnkiem, następnie dodawałam warzywa w takiej kolejności, w której jakby zaczęłam od tych, które najwięcej czasu potrzebują, aby się ugotować. Chociaż nie gotowałam tego, no ale wiecie, najwięcej czasu zajmują, żeby zrobić się miękkie. No i tutaj właśnie uważałam też, żeby robić to wszystko bardzo szybko i cały czas mieszając, żeby warzywa pozostały chrupkie. Dodałam też grzyby mun. Bardzo lubię grzyby mun. Jest to fajny dodatek do różnych dań, dodają taką fajną teksturę, są takie chrupkie. Na końcu dodałam tofu i makaron soba oraz mój wspaniały sos, który zrobiłam z 2 łyżek sosu sojowego, łyżeczki oleju chili i łyżeczki oleju sesamowego oraz odrobinki syropu klonowego. Później dodałam jeszcze trochę więcej sosu sojowego, bo uznałam, że to jeszcze nie było wystarczająco dużo. W każdym razie wyszło pyszne. Jeszcze na koniec polałam wszystko, kiedy już było gotowe, sokiem z limonki i było naprawdę super.
Do tego jeszcze zielona cebulka, świeży ogórek i trochę sezamu. Ja właśnie lubię mieć coś takiego świeżego do każdego dania gotowanego. A tutaj kolejny przykład jakiejś takiej mojej typowej przekąski. Tym razem były to akurat owoce i trochę marcepanu w czekoladzie. Do tego miałam też takiego szota zdrowotnego, którego akurat znalazłam na przecenie. Miał krótki termin przydatności do spożycia, więc sobie go wypiłam. A później jeszcze kakałko. Na kolację odgrzałam ostatnią porcję grochówki, a do tego kanapki z awokado i pomidorem. Z kolei wieczorem wymyśliłam sobie, że zrobię jeszcze taki miks prażonych nasion, pestek do posypywania różnych rzeczy na kolejne dni. To był dzień, kiedy pierwszy raz spadł śnieg w Warszawie w tym sezonie, więc postanowiłam wybrać się na randkę ze sobą. Zabrałam się do mojej ulubionej wegańskiej kawiarni, cukierni, nazywa się Eter, a po drodze jeszcze weszłam do piekarni, gdzie kupiłam pyszny chleb, a w Eterze zjadłam rogala wegańskiego, który był przepyszny, ogromny i w ogóle jeszcze był ciepły. A tutaj pokazuję oliwę, którą kupiłam po drodze do domu. To jest ostatnio oliwa, którą kupuję, jest taka właśnie bardziej delikatna w smaku. No i właśnie na obiad chciałam zrobić coś takiego bardziej lekkiego, ponieważ byłam jeszcze cały czas najedzona tym rogalem, niekoniecznie miałam ochotę na jedzenie, a tutaj widzicie mój piękny chleb. Ale chleb za chwilę, bo zaczynamy od pieczonego bakłażana w pomidorach. Chciałam zużyć właśnie tego bakłażana, którego upiekłam kilka dni wcześniej, oraz różne takie końcówki pomidorów, które po prostu leżały w lodówce i czekały na swój szczęśliwy dzień, więc postanowiłam, że to jest właśnie on, właśnie ten szczęśliwy dzień nastąpił. Bakłażana wrzuciłam na patelnię z rozgrzaną oliwą, do tego pomidory i jeden ząbek czosnku i uznałam, że mam trochę za mało pomidora, dlatego pokroiłam jeszcze jednego. I to jest takie danie, które chcemy podsmażać, albo można też dusić pod przykrywką jak najbardziej, aż całość będzie miękka i się połączy. I dodałam tutaj również sól i pieprz. Wracamy jeszcze na chwilę do chleba. Spójrzcie, jaki piękny. Wow. <laughs> I właśnie kiedy kupuję taki duży bochenek chleba, takiego rzemieślniczego, który też jest zazwyczaj droższy, to lubię sobie go od razu już pokroić na kawałki i spakować. Część zamrażam, część nie. Tutaj właśnie te w woreczkach zostały zamrożone. Te dwie kromki postanowiłam zużyć właśnie tego dnia, a to tutaj będzie po prostu do zjedzenia w najbliższych dniach.
Bakłażan w pomidorach już zaczyna wyglądać dobrze, także jeszcze doprawię to wszystko kminem rzymskim. On jest tutaj konieczny w tej potrawie. I na sam koniec dodaję świeżą natkę pietruszki. Wykładam na talerz tak połowę tej porcji i będę to jadła z dzisiaj kupionym chlebem. I przyznam, że ten rogal był naprawdę duży i naprawdę sycący, także tak naprawdę jedząc to wcale jeszcze nie byłam jakoś szczególnie głodna. A później nie chciałam też jakoś za bardzo się najadać, ponieważ wieczorem szłam do mojego chłopaka i mieliśmy robić pizzę. Dlatego zrobiłam sobie tylko taką czerwoną kapustę z dodatkiem cebuli, zielonej cebulki, grzybów mun i sosu sojowego. Taka szybka przekąska na ciepło. A tu nasza pizza, która trochę nie wyszła, bo została zrobiona na mące krupczatce przez pomyłkę. <laughs> To w zasadzie miał być już koniec tego odcinka, ale w niedzielę wieczorem robiłam jeszcze taką prostą zupkę, więc postanowiłam, że Wam również pokażę. Chciałam zużyć resztę rosołu oraz resztę warzyw, ziół, więc podgrzałam całą resztę rosołu, dorzuciłam różne warzywa, zioła, do tego trochę sosu sojowego i zjadłam to wszystko z makaronem ryżowym. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka i bardzo czekam na Wasz feedback, ponieważ to pierwszy odcinek z tej serii. Dajcie znać, co uważacie koniecznie. I pamiętajcie o wysyłaniu mi zdjęć, jeżeli gotujecie coś z moich przepisów, z moich pomysłów, bo naprawdę niewiele rzeczy w życiu sprawia mi tyle radości, ile zdjęcia, które mi wysyłacie z jedzeniem z moich filmików. Także bardzo Wam dziękuję. Wpadnijcie jeszcze na mojego Instagrama i na TikToka. No i do zobaczenia następnym razem. Pa!